Nie wiem, jak to powiedzieć uprzejmiej, powiem więc to wprost. Pomówimy dziś o alkoholowych lewatywach Majów. Cześć i czołem, szanowni państwo. Mówimy o Ignoblach 2022. Ignoble, czyli komentarz humorystyczny do nobli. Badania, które najpierw nas bawią, a później zastanawiają. Ignobla z dziedziny historii sztuki za rok 2022 otrzymali Peter de Smet i Nicolas Hellmuth za swoje badanie z 1986 roku. Patrzcie, jak się naczekali na Ignobla. Multidyscyplinarne podejście do rytualnych scen lewatywy na starożytnych garkach, za przeproszeniem Majów, na ceramice Majów. O czym mówimy? Zacznijmy w ogóle od tego, o czym mówimy. Mówimy o ceramice Majów. Obejrzyjmy sobie. Cóż tak zafascynowało naszych ignoblistów? Tu mamy zdjęcie nie najlepszej jakości. Słuchajcie, szukałem. Szukałem lepszej jakości, ale nie ma. To są, słuchajcie, to są czasopisma z lat 80. To jest ceramika. Na szczęście autorzy tego badania przedstawili nam taką wersję eksplodowaną, na której, o, to jest dokładnie to samo naczynie, ale zeskanowane i przedstawione w postaci płaskiej. Przyjrzyjcie się zwłaszcza dwóm postaciom. Na dole mamy jedną postać z wypiętą tylną częścią, którą może będę nazywał tyłkiem, i drugą postać aplikującą coś. Mamy też drugą tutaj osobę na górze, która sama sobie takież samo coś aplikuje. Autorzy tego badania znaleźli kilka podobnych przedstawień na ceramice Majów i twierdzą, że jedynym racjonalnym wyjaśnieniem tych przedstawień są gruszki do lewatywy. I tu zaczyna się wielka przygoda autorów tego badania, którzy postanowili podejść do sprawy naprawdę multidyscyplinarnie. I podzielę opowieść moją o tym badaniu, tak jak oni podzielili tekst opisujący to badanie, na trzy zasadnicze fazy. Fazę artystyczną, historia artystyczna, fazę lingwistyczną i fazę farmakologiczno-eksperymentalną, dlatego że autorzy tego badania nie zatrzymali się na hipotetyzowaniu, ale również przeprowadzili rzeczywiste eksperymenty dotyczące alkoholowych lewatyw. Zacznijmy może od samej części przedstawieniowej. Więc de Smet i Hellmuth postanowili przyjrzeć się, to jest pierwszy krok badania, wszystkim znanym przedstawieniom scen rytualnych i scen kulinarnych, wszystko, co mogłoby mieć związek z alkoholowymi lewatywami, w ogóle z lewatywami, bo to wtedy jeszcze nie było wiadomo, że są alkoholowe. Czy Majowie znali lewatywę jako taką? Lewatywa bywa stosowana medycznie, Oni piszą, że słyszeli anegdotycznie, że bywa stosowana do przyjmowania substancji psychoaktywnych, dlatego że wyściółka jelita grubego, odbytnicy tych okolic jest w stanie wchłaniać substancje aktywne, niektóre, między innymi alkohol. No więc zacznijmy od tego, co Majowie, jakby Majowie a lewatywa. Doszukali się, to są nieco późniejsze doniesienia i dotyczące nieco innego kręgu kulturowego, bo Azteków, ale doszukali się opisów w pismach konkwistadorów hiszpańskich, czyli mówimy tutaj o czasie nieco późniejszym, bo Majowie, słuchajcie, okres klasyczny, żeby było wiadomo, 600 do 900 naszej ery, tak? 7 do 10 wiek naszej ery, czyli no powiedzmy początki państwa polskiego, Aztekowie i konkwistadorzy, prawda, później, ładnych kilkaset lat później, ale znaleźli w notatkach konkwistadorów świadectwa tego, że Aztecy znali lewatywy. Ba, udało im się doszukać opisu przyjmowania alkoholu doodbytniczo przez Azteków. I oburzony konkwistator pisze, że to są dzikusy kompletne, jak mogli na tak straszliwą rzecz wpaść. Doszukali się też, szukali też we współczesnych świadectwach antropologicznych i etnologicznych, czy w ogóle na kontynencie amerykańskim znane są lewatywy medyczne i <laughs> jest tam piękny taki fragment, w którym opisują, że pewien, to było już w XVII czy w XVIII wieku, pewien Europejczyk, który wizytował tam Amerykę Południową, miał do czynienia z chorym przedstawicielem jakiegoś lokalnego plemienia i postanowił zaaplikować lewatywę medyczną, na co ów mężczyzna chory nagle zerwał się <laughs> i zaczął go dzidą atakować, ponieważ no, chyba nie do końca rozumiał, na czym polega korzyść potencjalna z podawania lekarstwa drogą tylną. No więc w każdym razie, okej, mamy takie tło etnograficzno-artystyczne, wynika z niego ogólnie rzecz biorąc, że tych kilka przedstawień to jest wszystko, co mamy u Majów. Czyli ufundowanie tego w przedstawieniach na ceramice Majów jest, powiedzmy sobie, takie sobie, dlatego zaczęli bardzo dokładnie przyglądać się temu, co mają. I wygląda to ogólnie rzecz biorąc tak. Ta ceramika, to naczynie, ten dzban jest tym najlepszym, co mają. I co jakby z niego wynika? No jest coś, jest naczynie, jest dzbanek zawierający jakieś tam kształty. Nie do końca wiadomo, czy to jest przedstawienie tego, co znajduje się wewnątrz tego naczynia, czy jest to tylko ornamentyka. Mamy coś i ewidentnie ludzi, którzy umieszczają sobie jakiś obiekt w kształcie gruszki w odbycie. I teraz pytanie brzmi, czym jest ten obiekt? Więc podeszli do sprawy systematycznie, systemowo. Czy przedstawienia tego typu obiektów znajdują się gdzieś jeszcze na ceramikach Majów? I zostały one prawdopodobnie znalezione. Oto inne przedstawienie, typowo w stylu Majów, gdzie mamy znowu dzban, Więc mamy dzban, tu też mamy dzban i na nim leży przygotowane coś, nie do końca wiadomo, co by to mogło być, więc oni mówią tak, ha, nikt dotychczas nie skomentował tych przedmiotów leżących często albo na, albo w pobliżu dzbanów, które bardzo przypominają te, które na innej ceramice były ewidentnie gruszkami do lewatywy. W związku z czym mamy pewien taki łańcuch, tak? Trzecią częścią tego łańcucha są znaki, glify, czyli to, co Majowie stosowali jako pismo. Czyli przechodzimy gładko do części lingwistycznej, ok, połączmy to wszystko. Czy tam mogła być jakaś substancja psychoaktywna, jakiś alkohol? No to sięgnijmy w tym momencie z kolei do tych dzbanów. I bardzo często w otoczeniu dzbanów są powtarzane te same glify, te same znaki. Więc teraz pytanie, co te znaki oznaczają? Więc oni zebrali tam 10-15 przypadków, kiedy dzban, dokładnie taki sam dzban, który towarzyszy tym gruszkom, a potem te gruszki towarzyszą lewatywom, więc te dzbany są opisane pewnym glifem. Czym jest ten glif? Technicznie, gdybyście się interesowali, to ten glif ma nazwę bodajże Manik, przepraszam, glif o nazwie Manik. Więc pytanie z pytania historyczno-artystycznego przemieniło się w pytanie lingwistyczne. Jakie jest znaczenie glifu Manik? No więc sięgnęli do badań lingwistycznych. Patrzcie, jacy porządni naukowcy. I ogólnie rzecz biorąc, wyszło im na to, że w zapisie Majów glif Manik oznaczał zwykle rzeczy, które wymawiało się ci, ci, czyli ten glif związany był ze słowami wymawianymi ci. No to teraz pytanie, co, jakie słowa, jaki rdzeń językowy, jaki rdzeń języka Majów związany był z, znaczy co oznaczał rdzeń ci. No więc tu już było łatwiej, dlatego że istnieją już takie słowniki, powiedzmy sobie majańsko-nasze, z których wynika, że słowa związane z ci, na przykład słowo kści, albo kiś, albo cich, albo chć. Jest dużo słów związanych z ci w środku, nie umiem mówić po majańsku, mają związek z piciem alkoholu. Na przykład xki, a może ja wam to pokażę, jak to wygląda, bo nie umiem tego wymówić. Xki to jest pijak, samo k to jest słodki, smaczny albo napój alkoholowy, albo upity. No więc krótko mówiąc, mamy to. Co więcej, słowo ci z ch na końcu to jest majańskie określenie rośliny agawa. Tymczasem z agawy również i dzisiaj wytwarza się alkohole. Tu już jesteśmy na bezpiecznym gruncie archeologii, dlatego że znajdywane były dzbany, w których były pozostałości po sfermentowanej agawie. Być może kojarzycie taki napój, który się nazywa tequila, alkoholowy napój wykonywany i dzisiaj, również z tejże rośliny. Krótko mówiąc, wszystko to zaczęło im się pięknie łączyć.
Od przedstawień na dzbanach, poprzez same te gruszki, poprzez glify mające związek z piciem, z alkoholem. Gdzieś tam to wszystko zaczęło im się łączyć w pewną hipotezę. Natomiast słaby punkt był taki, czy to ma sens? Czyli dlaczego ludzie mieliby to robić? Dlaczego ludzie mieliby wykonywać sobie alkoholowe lewatywy? No więc jedna możliwość jest rytualne. To jest zresztą, jeżeli się przyglądacie literaturze antropologicznej, etnologicznej, to jest bardzo często taka standardowa odpowiedź, jeżeli nie wiadomo, co powiedzieć. Jeżeli znajdujemy ludzi ułożonych w jakiejś dziwnej pozycji, czemu pewnie to było rytualne? Jeżeli znajdujemy jakieś dziwne malunki na ścianach, nie rozumiemy tego, pewnie to było rytualne. Ślady po jakiejś dziwnej aktywności, rytualne. No więc tutaj też rytualne, ale oni sami sobie zdają sprawę z tego, że opisać coś po prostu jako rytualne to jest troszeczkę mało. W dodatku było tam dużo substancji psychoaktywnych znanych Majom, które miały dużo silniejsze znaczenie rytualne, na przykład tytoń, na przykład grzyby halucynogenne. Być może. Nie jesteśmy też aż tak daleko od pejotla, czyli kaktusy halucynogenne. Krótko mówiąc, ten alkohol wcale nie brzmi jakoś tak zbyt dobrze jako wyjaśnienie. Jedyne, drugie wyjaśnienie dla celów psychoaktywnych, po prostu żeby się upić. Dlaczego nie normalną technologią picia górą? To jest zupełnie inne pytanie, ale ich zafascynowało w tym momencie to, czy się da. I to są, słuchajcie, ja dzisiaj, kiedy szukałem po artykułach naukowych o tym, jak to wygląda z wchłanianiem się alkoholu podanego doodbytniczo, jest już dużo badań na ten temat. Dzisiaj nauka jest do przodu o 30-40 lat. Co więcej, nie jestem pewien, gdzie o tym czytałem, może wy mi pomożecie. Szukałem nawet. Wydaje mi się, że u Jacka Hugo Badera w jego znakomitych reportażach z Syberii, że rosyjscy kierowcy długodystansowi przyjmują alkohol w ten sposób, nasączając tampon alkoholem i stosując go doodbytniczo. Wiem, że gdzieś o tym czytałem, może wy pamiętacie gdzie. Wydaje mi się, że u Hugo Badera. Krótko mówiąc, ja czytając ten artykuł z lat 80. byłem niejako zaskoczony, że oni byli zaskoczeni. No ale może w latach 80. nie dało się tego jeszcze wygooglować tak łatwo jak dzisiaj. Krótko mówiąc, oni zadali to pytanie, czy się da? Więc zaczęli pytać u farmakologów, u lekarzy. Nikt im nie potrafił udzielić jednoznacznej odpowiedzi, czy alkohol podany doodbytniczo rzeczywiście wejdzie do krwiobiegu i czy można się nim upić. Cóż pozostaje naukowcowi? Podejście prawdziwie multidyscyplinarne, czyli eksperyment. Eksperyment przebiegający następująco. Jeden z nas, PDS, czyli Peter de Smet, farmaceuta z Hagi, postanowił przeprowadzić eksperyment. Wybrano pół litra alkoholu o mocy 5%.
Czyli taki odpowiednik piwa. Z dwóch powodów. Po pierwsze, alkohole Majów prawdopodobnie były słabe, w związku z czym, żeby się porządnie upić alkoholem, no to trzeba przyjąć jego dużą objętość. Czyli to nie mówimy o kieliszeczku wódki, powiedzmy sobie, tylko mówimy o większej objętości słabszego alkoholu. Dzisiaj wiadomo już, i to wyczytałem w badaniach na ten temat, że alkohol przyjmowany drogą doodbytniczą po pierwsze trafia do krwiobiegu znacznie szybciej, po drugie uderza mocniej. Tak byście się zastanawiali. Okej. Pół litra 5% alkoholu. Drugi powód, dla którego wybrano alkohol słabszy, to jest zdecydowanie jedna z wielu ciekawostek tego <laughs> artykułu, jest taka, że ponieważ doniesiono im, że może przeczytam to zdanie. Wybrano alkohol o mocy zaledwie 5%, ponieważ lewatywa zawierająca 20% alkoholu jest już bardzo irytująca dla tkanki odbytu. W nawiasie Molenaar, Personal Communication 1982. W artykułach naukowych przypisek Personal Communication jest stosowany wtedy, jeśli jakiś naukowiec coś nam powiedział, ale nie opisał tego w żadnym czasopiśmie naukowym, tylko po prostu przekazał nam to ustnie. A więc pan Molenaar, któremu dziękują też później w podziękowaniach na końcu artykułu, podzielił się z nimi taką oto wiedzą, nie wiem w jaki sposób uzyskaną, że 20% alkohol już mocno szczypie. W związku z czym została wybrana moc 5% i cóż się okazało? Po pierwsze okazało się, że quite easy napisali. Ze względu na, znaczy po przyjęciu pewnych ostrożnych, tam pewnych procedur ostrożnościowych i przyjęciu odpowiedniej pozycji ciała leżącej, utrzymanie nawet pół litra płynu okazało się być całkiem łatwe. Quite easy. Pierwsza sprawa. Po drugie, czy alkohol dostał się do krwiobiegu? I tu muszę zwrócić uwagę na pewien dosyć poważny niedostatek metodologiczny tego badania, a mianowicie alkohol został zbadany w oddechu, czyli nie przeprowadzono badania krwi. Normalnie komercyjnie dostępnym alkomatem oddechowym został zbadany poziom alkoholu, zostało stwierdzone, że rzeczywiście jest, czyli rzeczywiście w oddechu pojawia się alkohol, mniej więcej w takiej samej ilości, w jakiej powinien się pojawić u tej samej osoby po wypiciu jednego normalnego piwa. No i tyle. Po rozważeniu innych hipotez, między innymi doodbytniczego umieszczania tytoniu, grzybów halucynogennych i różnych innych rzeczy, stwierdzili, że biorąc to wszystko pod uwagę, wygląda na to, że jest to najbardziej wiarygodna hipoteza, taka mianowicie, że Majowie stosowali w celu upijania się doodbytniczo alkohol. I za to, ile to mamy? 86 rok, 36 lat później w końcu doczekali się za to Nobla. Co prawda IG, ale to zawsze Nobel. Wznoszę zdrowie najzupełniej konwencjonalną metodą, najzupełniej bezalkoholowym napojem za Petera de Smet i Nicolasa Hellmutha, laureatów Ig Nobla z dziedziny historii sztuki za rok 2022. Hej!